Wakacje trwają w najlepsze. To jest okres, kiedy wielu z nas sięga po swój telefon i mobilnie gra na wyjazdach. Ale dzisiaj będzie coś innego. Dzisiaj nie będzie o telefonach, a o monitorze. Monitorze dwudziestosiedmiocalowym, dokładnie C V dwadzieścia siedem F. Najnowszy produkt od Aorusa. Ciekawa propozycja dla graczy bardziej profesjonal-, profesjonalnych oraz tych amatorów, którzy chcą więcej wyciągnąć od komputera, tak jak ja. Zapraszam. Aorus jako marka od kilku lat zadziwia i to pozytywnie mnie swoimi produktami. Również od kilku miesięcy ostro wchodzi w świat monitorów. Mieliśmy już do czynienia z jednym z ich produktów. Link do recenzji macie w opisie tego filmu, gdzie was serdecznie zapraszam po obejrzeniu całego materiału. No i oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. A od razu zaznaczę, że nie będzie to recenzja techniczna. Oczywiście powiem wam o specyfikacji tego monitora, ale skupię się na odczuciach jako gracz. Gracz, jakim jestem na co dzień. Nim zaczniemy o samym monitorze, wpierw szybki look na specyfikację mojej maszyny, która dziarsko walczyła ramię w ramię z tym monitorem, wykrzyczając z siebie każdego F P S a, a powiem wam, że momentami było nawet ciężko. Wpierw dane techniczne. Przekątna matrycy dwadzieścia siedem cali, rozdzielczość Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, odświeżanie matrycy sto sześćdziesiąt pięć herców, FreeSync dwa, kąty widzenia to aż sto siedemdziesiąt osiem stopni, bardzo dobrze Aorus. Czas reakcji matrycy to tylko jedna milisekunda, a waga całości to tylko albo aż siedem kilogramów plus dodatkowe elementy ułatwiające życie dla gracza. Ale o tym później. Póki co specyfikacja zapowiada całkiem dobry sprzęt. A jak to jest w rzeczywistości? Sprawdźmy. Wpierw kilka słów o wykonaniu samego monitora. Plastik is fantastic. Wszędzie plastik, ale to dobrej jakości i przede wszystkim jest matowy. Miły w dotyku, nie trzeszczy, nie wygina się i tutaj leci duży plus dla producenta. Skoro mówimy o obudowie, trzeba powiedzieć o możliwościach ustawienia monitora. Niestety nie obrócimy ekranu o dziewięćdziesiąt stopni, no ale hej, to jest zakrzywiony monitor gamingowy. Na cholerę komu taka możliwość? Samo ramię pozwala na regulację wysokości. Sprzęt możemy podnieść o trzynaście centymetrów góra-dół, obrócić o dwadzieścia stopni w obie strony i pochylić ekran w zakresie dwudziestu sześciu stopni. Myślę, że każdemu graczowi spokojnie wystarczy taka możliwość konfiguracji. Kolejny element obudowy, o którym warto wspomnieć, to L E D y. No jakże inaczej, L E D y, tego nie mogło zabraknąć. Dupka monitora zarysowana jest w agresywne, proste linie, tak jak i logo producenta. U nich wszystko jest ostre i agresywne. Posiadamy możliwość sterowania L E D ami z poziomu aplikacji, czy też za pomocą sterowania samego monitora. Okej, fajny bajer, ale na co to komu? L E D y w monitorze, jak dla mnie, to już trochę za dużo. Wyjście, jakie monitor posiada, to DisplayPort jeden kropka dwa, dwa H D M I, oba w wersji dwa kropka zero, dwa analogowe audio mini jack, wejście na mikrofon i słuchawki, Dwa gniazda U S B trzy zero z opcją szybkiego ładowania urządzeń mobilnych oraz złącze zasilania. I tutaj duży plus za to, że producent upchnął zasilanie w monitorze, więc wystarczy podpiąć zwyczajną świnię, tak, to pieszczotliwa nazwa dla kabla zasilającego, i możemy cieszyć się uber szybką matrycą w dwudziestu siedmiu calach. No dobra, przyszła pora na kilka słów o wbudowanych ułatwieniach dla graczy, czyli to, w czym ten monitor ułatwi nam rozgrywkę. Wpierw korektor czerni. Rozjaśnia ciemne elementy, by lepiej widzieć w zaciemnionych obszarach. Stabilizator celowania pomaga zredukować rozmycie obrazu, szczególnie w dynamicznych grach F P S. Game Assist znajdziemy tu funkcję celowania z opcją narysowania własnego celownika. I tutaj mam mały mindfuck. Z jednej strony działa to aż za dobrze. Dobrym przykładem jest tutaj fragment z P U B G, który nagrałem, gdzie prezentuję możliwości tego wspomagacza. Ech, prawie sto procent trafień. Można powiedzieć, że taki mały hack. A z drugiej strony rozgrywka w World War Z, gdzie ten celownik ni kij, ni w oko nie jest ani trochę pomocny. Ba, cała gra jest prowadzona z takiej perspektywy, że tylko przeszkadza nam w rozgrywce, a nie znalazłem możliwości zmiany ustawień na ekranie tego zielonego haka. Tak czy inaczej, no kiwam palcem, bo tutaj mógłbym się pokusić o to, że to jest zbyt duże wspomaganie dla graczy. Dashboard pozwala na wyświetlanie na ekranie takich informacji jak D P I myszki, temperatury i taktowania naszego procesora, prędkość wentylatorów procesora, wykorzystanie procesora, temperatury i taktowanie karty graficznej, prędkość obrotowa wentylatora karty graficznej, wykorzystanie karty graficznej z liczbą klatek na sekundę, jaką generuje nasza karta graficzna. Możemy nawet wybrać, w którym rogu ekranu te kluczowe systemowe informacje będą wyświetlane. Fajnie, że ten monitor oferuje nam takie rozwiązanie, w końcu są już programy, które robią praktycznie to samo, ale tutaj mamy już gotowy zestaw, ale niestety nie u mnie, bo nie chciało to współgrać z moimi komponentami. Pewnie dlatego, że mogę mieć niekompatybilne elementy z-, od innych producentów. Że tak powiem, hi, hi, hi. Tych funkcji jest o wiele, wiele więcej. W tym monitorze można dosłownie wszystko skalibrować pod siebie i swoje preferencje. A żeby się przekonać o wszystkich funkcjach, kupcie sami. Pora na test U F O, czyli test prędkości, szybkości matrycy, zwał jak zwał, ale drapię się po głowie, bo nie mam bladego pojęcia, jak pokazać wam tą różnicę. Wy, moi drodzy widzowie, jesteście ograniczeni przez moją kamerę, YouTube'a oraz matrycę w swoim sprzęcie. Ja, patrząc moim wzrokiem, widzę ogromną różnicę pomiędzy trzydzieści, sześćdziesiąt a sto sześćdziesiąt pięć herców. Między sto czterdzieści cztery a sto sześćdziesiąt pięć nie widzę żadnej różnicy, ale zaraz znajdzie się pewnie ktoś, kto powie, że widać, bo ma ślepia gekona. Ja tam żadnej różnicy nie widzę, koniec kropka, dla mnie tej różnicy po prostu nie ma. Ale fakt faktem, granie dynamiczne w gry w stu sześćdziesięciu pięciu klatkach na monitorze, który posiada odświeżanie na poziomie stu sześćdziesięciu pięciu herców, to istna melodia dla moich oczu. No piknie się w to gra. Prawdę mówiąc, nie chcę przesiadać się z powrotem na sześćdziesięciohercowy monitor. I teraz patrzenie na ponad dwukrotnie wolniejszą matrycę powoduje, że mam efekt ślimaka, czyli co tak wolno. A na sam koniec perełka. Monitor obsługuje technologię H D R. Otrzymujemy tu wsparcie dla najbardziej podstawowego standardu szerokiego zakresu tonalnego VESA Display H D R czterysta. Szału nie ma, jest ok, ale ja sam przyznam się, że nie używam.
A właśnie, zapomniałbym. Cena. Cena. Cena w dniu publikacji to tylko albo aż tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych. Prawdę mówiąc, spodziewałem się coś w stylu tysiąca ośmiuset złotych, bo ilość dodatków, jakie znajdziemy w tym monitorze i ułatwień oczywiście, jest olbrzymia. Wiadomo, jeżeli nie potrzebujemy połowy z tego, co jest w tym, to pewnie kupimy sprzęt o jakieś pięćset złotych tańszych. Ale hej, jeżeli szukamy monitora napakowanego technologią po brzegi, dobrze wykonanego, z fajnych materiałów, to moim zdaniem ta cena jest ok. Tego właśnie po tej marce można było się spodziewać. Pora na małe podsumowanie tego materiału. Monitory są tematem niezbyt sexy. Mało osób to ogląda, mało osób jest ciekawych, co zmienia się w tym segmencie. A zmienia się całkiem sporo. I właśnie firma AORUS pokazała, że coś starego można zrobić z coś starego można zrobić coś całkowicie nowego. Technologia Full H D jest z nami już od uff, wielu lat. A oni cały czas czymś mnie zaskakują. Powiem tak, monitor ma plusy, ale też i minusy. Zacznę od minusa. Największy minus jak dla mnie to jest właśnie chyba ta rozdzielczość. Full H D jest z nami już tu uff, ładnych paru lat. E, ja już, głupio powiedzieć, wyrosłem troszeczkę z tej, z tej rozdzielczości. Dla mnie W Q H D to jest taki minimum, jeżeli chodzi o gaming, ale ja rozumiem, rozumiem dla kogo i po co jest ten monitor. Full H D rekompensujemy to H D R, rekompensuje to stu sześćdziesięciopięciohercowym, e, hercową matrycą, jeżeli chodzi o odświeżanie. To jest plus, duży plus. Ba, mój komputer potrafił w niektórych tytułach naprawdę zagotować się, jeżeli chodzi o wydajność pod ten monitor. I to jest balans. Balans pomiędzy jakością a grywalnością. I poleciłbym ten monitor, naprawdę bym polecił. Plusów jest dużo. Największy plus to chyba wykonanie, jeżeli chodzi o sam monitor. Elementy, plastik, z których jest wykonany ten monitor, majstersztyk. L E D R G B z tyłu, też ładnie to wygląda. Nie jest dla mnie bajer e, fajny, lecz zbyteczny w monitorze, ale może się podobać. Jeżeli, e, szczególnie jeżeli mamy, nie wiem, komputer na środku pokoju i ktoś z tyłu będzie oglądał nasz zestaw. No i największy plus, albo minus, albo inaczej, to co brakuje w tym zestawie. Co brakuje w tym monitorze? Dwóch monitorów. Jakbym miał dwa, to by było o wiele lepiej. Z tą myślą Was zostawiam. Jestem ciekaw, co Wy myślicie o tym monitorze, czego Wy oczekujecie od monitorów na tym etapie i czy Wam się podoba. Dajcie znać w komentarzu, a my widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, pa!